Dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy rozpoczął się już o godzinie dziewiątej biegiem wokół jeziora Jelonek. Uczestnicy poprzez bieg chcieli uhonorować w aktywny sposób wydarzenie i wesprzeć Fundację Jurka Owsiaka w zakupie specjalistycznego sprzętu dla dziecięcej medycyny ratunkowej i godnej opieki medycznej seniorów.
To jest wielka energia, która ładuje akumulatory na następne, do następnej orkiestry. Myślę, że biegamy, bo lubimy, to jest takie nasze hasło. Rock'n'rollowa sztafeta biegowa nad Wenecją. O, tak to byśmy nazwali.
Do akcji przyłączyli się również aktorzy i pracownicy Teatru imienia Aleksandra Fredry, prezentując wymyślne stroje i transparenty, a przy tym świetnie się bawiąc.
Pomyśleliśmy, że właśnie w biegu, gdzie są inni ludzie, to też może zobaczyć, że mamy inne kostiumy i ludzi to się, ludziom to się podoba. Mają fajne, śmieszne komentarze. Najśmieszniejsze, jakie usłyszałem, to ktoś powiedział, mówi: o, ten założył dywan, to jak się zmoczy, to będzie mu dwa razy ciężej.
W całym mieście można było spotkać mnóstwo wolontariuszy rozdających serduszka tym, którzy dorzucili co nieco do wośpowej puszki. Do akcji włączyli się między innymi ubrani w mundury członkowie grupy airsoftowej.
W sumie każdy pochodzi z innej grupy, no ale wośp nas połączyło i wyszliśmy na ulicę zbierać na opiekę dla dzieci i dla starszych. No a też mundury to wszystko przyciąga trochę ludzi i jest większe zainteresowanie.
Następnie przenieśliśmy się na halę sportową drugiego liceum ogólnokształcącego, gdzie miało miejsce niezwykłe spotkanie. Na boisku zobaczyliśmy piłkarzy z klubu Mieszko Gniezno oraz rugbystów z Tytana. Chłopacy zagrali dość niecodzienny mecz. Trwał on dwadzieścia minut, a ponadto w pierwszej połowie w grze widzieliśmy zwykłą, okrągłą piłkę, natomiast w drugiej była to już piłka do rugby.
Kupa śmiechu. Pierwszy raz spotkaliśmy się w ogóle z piłką do rugby, także myślę, że kibicom mogło się podobać. No, nam się na pewno podobało, także mam nadzieję, że kibicom też.
No niestety wynik nie odzwierciedla przebiegu spotkania. Przegraliśmy dość wysoko z piłkarzami z Mieszka Gniezno. Aczkolwiek jestem zadowolony, to był bardzo ładny mecz, nie było żadnych kartek, nieporozumień, fauli. To jest najważniejsze w tej imprezie.
Kolejną atrakcją dnia była prezentacja w popularnym Medyku. Odwiedzający mogli zmierzyć sobie ciśnienie krwi, sprawdzić, czy ich waga mieści się w normie, a dzieci mogły się dowiedzieć, ile wzrostu już mają i czy rozwijają się prawidłowo.
Jest to też forma promocji naszej szkoły. Poprzez to, że młodzi ludzie będą tutaj dzisiaj trafiali, też chcemy przekazać im ofertę edukacyjną i żeby mogli zobaczyć też ewentualnie, jaką tutaj bazą dydaktyczną dysponujemy, na jakich kierunkach w przyszłości mogliby podjąć dalszą naukę.
Gnieźnianie mogli skorzystać również z szerokiej oferty masaży leczniczych i relaksacyjnych.
Najczęściej wszyscy godzą się na masaż grzbietu. Tam jest największa kumulacja wszystkich naszych stresów, tak też można powiedzieć, gdzie później te dolegliwości bólowe u nas występują, takie przeciążenia mięśniowe, też związane chociażby z pozycją pionową, więc tutaj bardzo chętnie z tego korzystają. Można stosować masaż na wszystkie okolice ciała, więc tutaj nie ma żadnego przeciwwskazania.
Od godziny trzynastej na parkingu przy Castoramie byliśmy świadkami pokazu ratownictwa drogowego. Strażacy i ratownicy medyczni przestrzegali przed nadmierną prędkością na drodze, a także informowali, jak zachować się, gdy uczestniczymy w wypadku.
Najważniejsze zachować bezpieczeństwo, żeby do takich sytuacji akurat nie dochodziło. A po drugie, no, no jak dojdzie do sytuacji, no to wiadomo, że, że, że pomoc jest, straż pożarna, pogotowie jest w drodze, że e, zachować spokój, przede wszystkim spokój, cierpliwość i, i akurat sugerować się do poleceń już przybyłych służb na miejscu.
Strażacy byli obecni również na gnieźnieńskim rynku, gdzie udostępnili chętnym wóz z drabiną, na którą można było się wdrapać i sprawdzić swoją wytrzymałość oraz lęk wysokości. Przejażdżki motocyklami oraz gorącą herbatę dla najbardziej zmarzniętych proponowali członkowie klubu Born to Ride.
Jak co roku tutaj pomagamy w wośpie. Przyjechaliśmy motorami. Koledzy tutaj e, wożą dzieci motocyklami. E, Koledzy wożą tutaj dzieci, które e, wrzuciły coś do puszeczki. Dziewczyny też? <laughs> No, oczywiście.
Wielkiej zbiórce pieniędzy towarzyszyły również imprezy przygotowane przez Miejski Ośrodek Kultury, między innymi pokaz filmów nagrodzonych podczas Ofeliady oraz balik karnawałowy dla dzieci. Do gnieźnieńskiego sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który mieścił się w Centrum Kultury Scena to Dziwna, przez cały dzień napływały puszki z zebranymi przez wolontariuszy pieniędzmi. Stan konta na godzinę dwudziestą drugą wynosił ponad sto pięć tysięcy złotych. W S T D odbywały się również koncerty. Wystąpiły takie zespoły jak rockowe Steam and Gin i Primavera, poetycko-szantowe Zagrali i Poszli, przedstawiciele nurtu disco polo Bartosz Abramski oraz zespół OK, a także hip-hopowy skład Aula. W przerwie między koncertami miało miejsce tradycyjne światełko do nieba.